Państwo, pomyślałem sobie, że dwa, trzy zdania wypowiem na temat obecności i pewnej inicjatywy, na skutek której tutaj się znajdujemy, Towarzystwa Miłośników Historii z Warszawy. Dlaczego my, warszawiacy, tak koniecznie chcieliśmy wejść w, we współdziałanie czy z Muzeum Czartoryskich, czy z U M C S-em lubelskim? A dlatego, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku na zasadzie testamentu weszliśmy we władanie ośrodka pięknej willi w Kazimierzu Dolnym. Ten człowiek, nasz członek T M H, który przed śmiercią zapisał nam ów budynek, to Jerzy Niegojewski, historyk Powstania Styczniowego. Wyobraźcie sobie Państwo, że jego ostatnią wolą było wypowiedzenie tych słów. Tylko aby Towarzystwo Miłośników Historii pamiętało o tradycji Powstania Styczniowego. No i teraz sami Państwo rozumiecie, my musieliśmy po prostu za ten temat chwycić. Dlatego też nasza obecność w dwudziestokilkuosobowej delegacji T M H. Dziękuję.